Także siemanko, cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale ze strony g4skins. Dzisiaj przetestujemy sobie skrzynki 10% na USP Kill Confirmed. Tutaj wyświetla się zwycięzca ostatniego giveawaya. Zgłoś się do mnie w przypiętym komentarzu. Czas na to 2 dni. A jeżeli chcecie wygrać tego skina, który wyświetla się na ekranie, wystarczy, że zostawicie subika na moim kanale i kanale z opisu, łapkę w górę pod odcinkiem oraz komentarz z hasłem, które pojawi się w trakcie odcinka. Po wejściu na stronkę klikacie ten plusik, wpisujecie kod MBS, który daje wam darmową skrzynkę na start i 5% bonusu do doładowania. Dobra, także przechodząc do odcinka, jest dzisiaj ze mną Flesza.
Siema.
I dzisiaj otworzymy sobie 30 skrzynek 10% na Kill Confirmeda. No i co? Będziemy otwierali w sumie po 3 skrzyneczki i lecimy. Fajnie by było w sumie, jakby nam poleciało z 4 co najmniej takie uspiki.
Ojej, oj.
W pierwszej skrzynce niestety nie siadło nam.
W pierwszej skrzynce na bogatości.
No, lecimy w takim razie z kolejną.
Ojej, oj.
W drugiej też nam nie siedzi.
Jak jest pokazane jak jest 3 na sobie, to już wiadomo, co poleci.
6 skrzynek za nami. No. Jest jeden uspik, dobra.
Mamy. Dobra. Ile wart?
Zysk 9 dyszek wyszło.
No to dobrze, chociaż to.
9 skrzynek za nami.
No, jeszcze kilka. Gdzie?
Ojojoj. 12.
Nie będzie za dobrze, tak mi się wydaje.
Mi też się wydaje, że nie będzie to dobrze.
Boże Chryste, Panie.
Otwieramy kolejne. 18 skrzynek. Nie no.
Czy ty to widzisz?
A jak to oszukane jest. Tu nie ma 10%.
Andrzej, czemu skamujesz?
Dobra, jest kolejny ust.
Myślałem, że dwa będą XD.
Ja też myślałem. Teraz chyba która 21 bądź...
No, 21.
Tak. Ej.
Iść, pany.
<clears throat> Jeszcze dwa uspiki jakby wpadły Kill Confirmed, byłoby git.
Tylko najpierw wpaść muszą, nie?
Nie no.
Jak tak będzie, to raczej nie wpadną.
No chyba nie wpadną. Stać nas jeszcze na jedną skrzynkę.
No i shit.
No i poszło.
Panie, mamy tylko dwa. I co my wpadnie?
Dajemy na jeszcze jedną i z tej jakby poleciał jeszcze uspik, to byłoby git.
Chciałoby się. No, magiczne te skrzynki, powiem.
No, magiczne.
No to co tworzymy?
Dobra, ile my tutaj mamy teraz z tych skrzyneczek? Ty, 454 zł.
A ile miałeś?
7 stów. Nie jest źle.
Mogło być lepiej.
A nie, wbijemy sobie tak na kontrakty najpierw.
Waltę. No. Wiesz co robić.
Te barachła, 46 zł.
Bison Osiris. A jednak nie.
51 teraz.
Look at this, naklejka.
O, za 117. Chłopie, bogactwo.
A ile było warte?
54.
No tu ładno fest.
Nie, 52, dobra. A tu poleci za to 3 dychy.
No, Gail. Gail.
8 dyszek. Ile teraz mamy? 550.
No Gail.
Upgrade'ujemy na kontrakty flasha.
Oczywiście, że upgrade'ujemy, nie? Nie będziemy się przecież bawić, prawda? Jedziemy.
To co i na ile?
No i USB. Albo nie, naklejkę. Nie zaczynajmy od drugich rzeczy. Ja nie wiem.
Na ile?
Powiem ci, ten kałaszek, no taki, no spoko nawet. Bym powiedział.
74%. Gorzej jak nie siądzie.
No właśnie.
No to już lepiej ryzykować na coś droższego.
No to dawaj, tak
Naklejka jest 117, dajmy na 180.
150.
O, taką AWP bym pograł.
No nie, ja powiem ci, w uspa bym poszedł, wiesz?
Wuspa tego?
No.
On jest brzydki.
Ale wiesz, im brzydszy, tym <laughs> większa szansa, że da. <laughs>
Strona?
Nie wiem, ustaw jak chcesz. Wow, mamy to.
Dobra, jeden siedzi, upgrade.
Dobra.
Upgrade'ujemy jeszcze tylko tego, Galila i Pepe Bizona.
Bizona upgrade'ujemy. Albo dajemy oba. Bizona i Gaila.
127. Wrzucamy na 180 znowu?
No, okej. AWP? Czerwony skin? Nie wiem, czy nam dadzą czerwonego skina.
Aha, nie chcą nam dać.
No.
Galila im nie będzie szkoda.
No, niebieskiego na pewno nie.
Lecimy?
Lecimy.
Dobra, siedzi.
Nie, łatwo fest.
Chyba uspików nie ruszamy na razie.
Czy mamy proficik?
Dwie dyszki na staracie, ale ja już chyba nie upgrade'uję.
Dobra. Kontrakt?
Bez sensu. Przypominam wam jeszcze tylko o kodzie promocyjnym MBEST, M z dużej. Wpisujecie, dostajecie darmową skrzynkę, Milspec za darmo i 5% bonusu do doładowania. No i co, my się będziemy z wami żegnali, także trzymajcie się, cześć.
Cześć.